Cześć, słuchacie 44. odcinka podcastu AI po godzinach. Ja nazywam się Wojtek Oronowicz-Jaśkowiak, a AI po godzinach jest to podcast o zastosowaniach technologii informacyjnych w naukach medycznych oraz w naukach społecznych. Głównym tematem i powodem, dla którego nagrywam ten dzisiejszy odcinek, jest ostatni udział w hackathonie. To było takie wydarzenie, które było organizowane przez Akademię Górniczo-Hutniczą w Krakowie. Nazywało się EduShock. Wydarzenie organizowane w pełni zdalnie, w pełni tylko przy użyciu własnych komputerów, które polegało na tym, żeby wspólnie zastanowić się i pomyśleć nad tym, w jaki sposób można by usprawnić prowadzenie edukacji zdalnej w Polsce. Sama idea hakowania polega na tym, że na początku przedstawiany jest jakiś problem, który należy rozwiązać, a w dalszej kolejności zespoły, ale jak również w kontakcie z mentorami, próbują się zastanowić nad tym, jak ten problem zhakować, jakie rozwiązanie można by dostarczyć, żeby ten problem po prostu udało się w jakiś konstruktywny sposób rozwiązać. Ja o samym wydarzeniu dowiedziałem się, prawdę mówiąc, tak na ostatnią chwilę. Wyglądało to tak, że mój kolega poprosił mnie o to, żebym również na moich mediach społecznościowych udostępnił informacje o hackathonie. Wstawiłem taką informację, zapoznałem się z tymi informacjami, stwierdziłem, że fajna inicjatywa, więc czemu by jej nie wspomóc. I tak się złożyło, że ten post zauważyła później moja szefowa, która później była też członkiem naszego zespołu i ona właśnie zaproponowała, żebyśmy się może jednak zgłosili. Ja na początku byłem trochę sceptyczny, ponieważ z jednej strony Wydział Humanistyczny AGH, z drugiej strony jednak dosyć dużą dawkę takiej solidnej wiedzy programistycznej wymagali. Może nie przy samej rekrutacji, nie przy momencie zgłaszania naszego zespołu, ale tak wynikało z kontekstu, że raczej to będzie coś bardziej zaawansowanego niż taki mniejszy projekt studencki do realizacji, ale pomyślałem, że w zasadzie czemu nie, no ewentualnie nie zostaniemy przyjęci jako zespół. Zostaliśmy przyjęci, dostaliśmy informację o tym, że mamy zaproszenie i opowiem Wam, jak to w takim razie wyglądało, jak Jak to było zorganizowane od tej strony technicznej, na czym polegała nasza praca i w końcu co właściwie w ramach tego hackathonu udało nam się w naszym zespole stworzyć. Zacznę od tego, że w zespole byliśmy w trzy osoby. Ja, dr Antonina Doroszewska, kojarzycie z drugiego odcinka podcastu, oraz Anna Kołodziejek, studentka szóstego roku kierunku lekarskiego. Teraz z chwilą, jak słuchacie tej audycji, wydaje mi się, że został chyba jeszcze jej tydzień studiów, więc no, w zasadzie już można powiedzieć, że osoba po studiach lekarskich. Wydarzenie było dosyć krótkie, ale tak właśnie hackathony mają w swojej naturze. Zaczęło się w piątek, właściwie koło godziny 16 i w niedzielę do 4 rano należało dostarczyć gotowe rozwiązanie, które później było oceniane przez komisję. Samą organizację wydarzenia oceniam naprawdę bardzo dobrze. Było dużo wskazówek, było jasne, gdzie można się o coś zapytać. Natomiast początek oczywiście bez problemów też się jakiś nie mógł odbyć. Było trochę problemów technicznych, żeby się połączyć. Wydaje mi się, że tak z taką półgodzinną obsuwą to wszystko jakoś ruszyło. I początek, oczywiście powitanie zespołów, powitanie też obserwatorów. Ludzi jakoś dużo nie było. Pamiętam chyba, że w takim najbardziej gorącym okresie, czyli na początku, było chyba 30 osób, które słuchały, zarówno tych, którzy byli w tych zespołach, jak i również obserwatorów takich z zewnątrz, którzy w tej rywalizacji, nazwijmy to, nie brali udziału. Natomiast organizacyjnie super, tylko ten początek, tak, że problemy techniczne, po drugie też te dyskusje, które miały nas zainspirować do stworzenia jakiegoś rozwiązania, w moim odczuciu były dosyć nudne i nie wnosiły za dużo do rozumienia tego problemu. Także niestety tutaj na samym początku dosyć duży minus, no ale to jednak potrwało tam jakiś czas, z tego co kojarzę 2 godziny. Po tych 2 godzinach mieliśmy się w naszym zespole zastanowić nad tym, jakie rozwiązanie chcemy zaproponować, czego ono ma dotyczyć i później je skonsultować z grupą mentorów, z grupą osób, która ma duże doświadczenie i która może nam jakoś realnie pomóc, jakoś wpłynąć na kształt naszego projektu. Skonsultowaliśmy się w zespole, jakoś szybko doszliśmy do wniosku, że tworzenie kolejnego narzędzia, a to będzie trochę takie wyważanie drzwi, które są już w tym momencie otwarte. I gdzieś się narodził pomysł, Na to, żeby spróbować skupić się na aplikacji, która nie byłaby sama w sobie narzędziem do edukacji zdalnej, ale narzędziem, które umożliwiałoby wybór takiej aplikacji zdalnej. Innymi słowy, jeżeli ktoś miałby tą aplikację i zrobiłby jakąś czynność w niej, to na koniec miałby uzyskać wynik informujący go o tym, jakiego narzędzia w takim wypadku powinien użyć. Do tego celu programu jeszcze za chwilę wrócę, ale tak, żeby było chronologicznie. Oto wybraliśmy cel, zaczęliśmy pracę. Najpierw zrobiliśmy takie rozeznanie w tym, jakie właściwie metody pracy zdalnej są, jakie serwisy można wybrać i jaka jest ich charakterystyka. I w dalszej kolejności przeszliśmy już do pracy właściwej, na tej pracy nad programem. Za tą część, nazwijmy to w dosyć dużym cudzysłowie, programistyczną, byłem odpowiedzialny ja. Samą aplikację robiłem w Clickteam Fusion, dlatego mówię o tym, że tak trochę może bez przesady z tymi umiejętnościami programistycznymi. I jak już mieliśmy tą wersję, nazwijmy to prototyp tej aplikacji, to była jakaś sobota i myśleliśmy, wiedzieliśmy już wtedy, że tak, że to może być rzeczywiście coś fajnego, że to jest na pewno rozwiązanie, które prześlemy teraz do tego konkursu jako to rozwiązanie takie finalne. Oczywiście potem przez całą sobotę to jeszcze nad tym pracowaliśmy, ale pomyśleliśmy też, że bez względu na to, jaki będzie wynik tego konkursu, to na pewno warto jest dalej pracować nad tym programem, dlatego że on ma w naszym odczuciu przynajmniej taką naprawdę wysoką szansę na to, żeby być rozprowadzony wśród nauczycieli, wśród wykładowców. Od samego początku naszym priorytetem było to, żeby to był program prosty z dwóch względów. Po pierwsze, znowu umiejętności programistyczne, a po drugie, jeżeli on jest prosty, to też oznacza, że jest możliwie szybki do wprowadzenia. Mieliśmy takie założenie, że jeżeli wydamy wersję stabilną w niedzielę, czyli do tego deadline'u w tym konkursie, no to w miarę szybko będziemy w stanie też stworzyć taką wersję również stabilną, którą później już będziemy mogli spokojnie rozprowadzać wśród wykładowców. Zabraliśmy się znowu do pracy i pomimo tej dostępności mentorów i możliwości zadawania pytań, jakoś tak się nam praca układała, że kontaktowaliśmy się głównie w naszym zespole. Tam pracowaliśmy nawet z pominięciem tej aplikacji, w której powinniśmy byli pracować. Ona się chyba nazywa Discord czy coś podobnego. Pracowaliśmy po prostu na Messengerze, tak nam było tam dobrze te różne informacje między nami wymieniać. Były też takie ciekawe konkursy, <laughs> na przykład związane z tym, żeby wysłać teraz zdjęcie, jak pijemy kawę, a była godzina 22 czy 23, albo zdjęcie tego, co jest przed nami na talerzu. I te zdjęcia później lądowały na jakimś takim kanale w tym Discordzie.
I autorzy iluś tam pierwszych zdjęć otrzymywali później kupon na złożenie swojego zamówienia na pyszne.pl. Samemu udało mi się takie chyba 3 kupony uzyskać, także jedzenie przez ten hackathon było zapewnione i w pewnym tam stopniu sfinansowane przez organizatorów tego wydarzenia. Taka dosyć drobna rzecz, ale jednak no miło ją na pewno będę wspominać. I po 31 godzinach pracy zaczęliśmy w piątek po południu. Przez całą sobotę siedziałem nad tą aplikacją, tak żeby ją wypuścić w jakiejś w miarę dobrej wersji już pod wieczór. Udało nam się dosyć sporo osiągnąć. Po pierwsze, mamy aplikację, która działa, która wyświetla kilka platform, z których taki nauczyciel może skorzystać. I udało nam się również, a właściwie udało się koleżance wykorzystać, są takie platformy, na których można zbudować swój komiks, taki, że mówimy, co się ma wydarzyć na ekranie i później to się rzeczywiście tam na tym ekranie wydarza, potem to się ściąga, no i ma się taki swój własny komiks. To się chyba nazywa Ani Cartoon czy coś podobnego. W każdym razie takich serwisów tam jest stosunkowo dużo. Tej koleżance udało się nagrać naprawdę świetne intro do tego programu, które zachęca do tego, żeby z niego skorzystać, jak i też pewnie będzie za niedługo takim materiałem promocyjnym do tego, żeby tą aplikację dalej promować. Sama aplikacja, którą stworzyliśmy, przypomina pozornie taki prosty quiz, który też można gdzieś w jakimś kreatorze online spotkać. Aplikacja po uruchomieniu się, po intro pokazuje serię pytań, na które mamy udzielić odpowiedzi. I tak, żeby Wam podać jakiś przykład, zrobimy sobie realną ścieżkę z tego programu. Uruchomiłem program, Wy go nie będziecie widzieć, ale ja będę widział przede mną pytania, które są i będziemy na to szukali odpowiedzi. Pytanie pierwsze, czy w czasie zajęć studenci będą pracowali w podgrupach? No, zaznaczam, że nie, że nie będą. Czy będzie Ci przeszkadzać, jeżeli w czasie zajęć połączenie się przerwie i trzeba będzie się łączyć ponownie? No, też mi nie przeszkadza, jakoś z tym nie miałem problemów. Daję nie. Czy zależy Ci na tym, by historia czatu była zapisywana w programie, który wykorzystasz do zajęć? No, dam tak, zależy. Czy chcesz korzystać z tablicy, która umożliwia rysowanie, która jest widoczna dla uczniów? Nie prowadzę zajęć z użyciem tablicy, a nie mam też takich treści, które mógłbym wyświetlać na tablicy, to dam, że nie. Czy w czasie zajęć chciałbyś udostępnić studentom ankietę, zrobić test? No, załóżmy, że też nie, no bo testy przeprowadzam zwykle ustnie. Pytanie ostatnie chyba, czy chciałbyś, by w czasie zajęć studenci brali udział w głosowaniu, którego wyniki byłyby szybko zliczane i wyświetlane? Dam, że tak. Czy chciałbyś tworzyć ze studentami w czasie zajęć mapę myśli? Nigdy nie tworzyłem, Dam nie. No i teraz czekamy tylko na wynik, co też nam ten program za chwilę odpowie. I mamy wynik, który nam mówi o tym, że naszą idealną aplikacją, którą powinniśmy wykorzystać, jest program Microsoft Teams. No i teraz widzę przed sobą slajdy, które mają mnie do tego programu zachęcić. Pokazują, dlaczego ten program może być dobry w moim wypadku. Są odniesienia do tych różnych pytań, które zadałem wcześniej. I to nam wszystko mówi o tym, że warto byłoby z tego programu skorzystać, dlatego że chyba będzie najbardziej dostosowany do moich potrzeb. To jest na razie tylko quiz, powiedzmy, ale on ma dużo szersze możliwości wykorzystania. Po pierwsze, myślimy o tym, żeby te odpowiedzi były gdzieś wysyłane. Ten program nie zbiera danych osobowych, więc z tym większego problemu nie będzie. Następnie dobrze byłoby sprawdzić, czy na przykład są jakieś określone nauki, które częściej korzystają z danego typu oprogramowania. To mogłoby nam po prostu pozwolić też na lepsze ich profilowanie w przyszłości. Drugą rzeczą, którą też warto byłoby gdzieś tam wpleść, byłoby to, żeby ten program sam się uczył na podstawie tego, co do niego wprowadza użytkownik. Gdyby to się udało połączyć z jakąś siecią neuronową, albo nawet z czymś prostszym, co później sprawiałoby, że te predykcje są jeszcze lepsze niż takie proste tak, nie i robienie z tego takiego drzewa decyzyjnego, no to mogłoby to rzeczywiście pozwolić na wykorzystanie tego programu nie raz, nie dwa, tylko tak większą ilość razy. No i ten program by też, mogłoby też być takie założenie, że użytkownik będzie coraz bardziej biegły w użytkowaniu tych różnych platform i będzie się je dało jakoś zróżnicować pod względem stopnia trudności. Kolejną rzeczą też, dla której zdecydowaliśmy się na to, żeby zrobić z tego aplikację, a nie wykorzystać i nie skończyć projektu w pół godziny przy wykorzystaniu po prostu jakiegoś quizu online, jest to, że tak z praktycznego punktu widzenia na uczelniach dużo łatwiej będzie rozprowadzić aplikację oficjalną stworzoną przez wykładowców tej uczelni, z oczywiście logiem, z tymi wszystkimi znakami uczelni i poprosić odpowiednie działy o przesłanie linka do wszystkich pracowników tej uczelni, właśnie z taką propozycją, że jest taki program, że można z niego skorzystać i że być może dzięki niemu uda się komuś znaleźć swoją lepszą platformę do prowadzenia zajęć. Ale zdecydowanie trudniej byłoby, gdybyśmy zrobili to właśnie w tym quizie online, z tego powodu, że to jednak jest aplikacja firmy trzeciej, że to jest usługa znowu firmy trzeciej, że tak naprawdę nie wiemy, co się później z tymi danymi dzieje, no a jednak uczelnie są bardzo wrażliwe na tego typu aspekty. Do samej aplikacji nagraliśmy filmik. Jako rezultat naszej pracy w tym konkursie złożyliśmy zarówno aplikację w wersji stabilnej, złożyliśmy również film, na którym mówimy o głównych aspektach tego programu.
Pokazujemy też, jak on wygląda, tak na wszelki <laughs> wypadek, gdyby komisji się nie udało tego filmu u siebie, tego właściwie programu u siebie włączyć. Całość musiała trwać do 5 minut. Pamiętam, że nagrywaliśmy chyba 2 albo 3 razy. Jakoś nie mogliśmy się za bardzo w tym czasie zmieścić, przeznaczonym na powiedzenie czegoś o naszym projekcie. Nagraliśmy film, wstawiliśmy na dysk, skończyliśmy o te kilka godzin szybciej niż o godzinie 4. Chyba o 23 przesłaliśmy nasze rozwiązanie. I kolejnego dnia w niedzielę, no to już pracy oczywiście nie było, był tylko odpoczynek, a później było ogłoszenie wyników naszego konkursu. No i żadnej nagrody nie dostaliśmy. Tutaj akurat bez większego zaskoczenia, mówiąc szczerze, po tych pytaniach i po tym poziomie, który widziałem wśród uczestników innych grup, jeżeli chodzi o umiejętności programistyczne i o jak zaawansowane projekty inne grupy robiły, no to nic tak naprawdę dziwnego, ale największą nagrodą było to, że udało nam się zmobilizować w trójkę, stworzyć coś fajnego i teraz nie pozostaje nic innego, jak tylko to dopracować i po prostu wdrożyć dalej do praktyki. Czyli powstało coś, co jest proste, co da się szybko wprowadzić do użytku i co rzeczywiście może być użyteczne. A wydaje mi się, że jeżeli nam się udało spełnić te wszystkie trzy rzeczy, no to osiągnęliśmy jak najbardziej sukces. Taka jeszcze jedna uwaga do konkursu samego. My się o tym wydarzeniu dowiedzieliśmy bardzo, bardzo późno. Wydaje mi się też, że chyba niezbyt dużo środków zostało przeznaczonych na promocję tego wydarzenia, dlatego że zespołów było, z tego co kojarzę, chyba 8 albo 9. Natomiast te zespoły też były bardzo od siebie zróżnicowane poziomem. Były takie zespoły, które po prostu składają się z zawodowych programistów. Były też takie jak nasz, gdzie osoba, która zajmuje się programowaniem, nie robi tego w sposób zawodowy. Były też takie zespoły, a przynajmniej taki jeden zespół, tu już nie będę używać liczby mnogiej, gdzie były osoby, które w ogóle nie miały żadnego doświadczenia wcześniej z programowaniem. I z mojej perspektywy to trochę wyglądało tak, jakby organizatorzy już naprawdę nie mieli kogo za bardzo do tego hackathonu zaprosić i po prostu wybrali wszystkie zespoły, które się po prostu zgłosiły. A szkoda, dlatego że to wydarzenie było naprawdę moim zdaniem super zorganizowane, tylko właśnie problem z tą promocją i z tym zachęceniem ludzi do wzięcia udziału w tym konkursie. Organizatorzy zadbali nawet o taką motywację finansową czysto, Było łącznie do wygrania 15 tysięcy złotych. Wydaje mi się, że to będą jakieś liczby takie będące zupełnym strzałem, ale chyba za trzecie miejsce było 3000, za drugie 5 i za pierwsze 7 tysięcy, czyli takie całkiem, całkiem sensowne nagrody. Ja to wydarzenie będę oczywiście wspominać dobrze, dobrze się przy nim bawiłem, mam też wrażenie, że dużo się przy okazji nauczyłem, przynajmniej to, jak budować stabilne wersje programów i mam nadzieję, że szybko zaprezentuję Wam tą wersję programu, którą już udostępniliśmy dalej dla naszych wykładowców. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tego odcinka i słyszymy się jak zwykle w kolejny poniedziałek. Cześć!